Wiemy już, kto zasiądzie w Radzie Miasta i Sejmiku Województwa w nowej kadencji. W minioną niedzielę wrocławianie poszli do urn, by oddać głos w wyborach samorządowych, choć z tego prawa skorzystało niewiele ponad pięćdziesiąt procent uprawnionych. Najwięcej mandatów w Radzie Miejskiej Wrocławia, bo aż dwadzieścia trzy, zdobyli przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej. Swoje reprezentacje będą miały w niej również Prawo i Sprawiedliwość z ośmioma mandatami oraz kandydaci Komitetu Wyborczego Jacek Sutryk, Lewica Samorządowcy z sześcioma mandatami. W wyborach na prezydenta Wrocławia będzie natomiast druga tura głosowania. Zmierzą się w niej Jacek Sutryk, który zdobył trzydzieści cztery i trzydzieści trzy setne procent głosów, oraz Izabela Bodnar, która uzyskała wynik dwadzieścia dziewięć i osiem dziesiątych procent głosów. A o głosy wrocławian powalczą dwudziestego pierwszego kwietnia. Coraz bliżej koniec remontu ulicy Pomorskiej i placu Staszica. Drogowcy na ulicy układają kolejne warstwy masy bitumicznej. Na pierwszych odcinkach jezdni, między innymi w okolicy wiaduktu przy ulicy Reymonta, pojawiła się już docelowa nawierzchnia. W kolejnych tygodniach będą układane między innymi drogi rowerowe. Na części z nich, w pobliżu drzew, położony zostanie specjalny beton jamisty, który przepuszcza do gruntu wodę. Ułatwi to życie drzewom posadzonym w okolicy. Inwestycja ma zakończyć się w drugim kwartale tego roku. Koszt prac to ponad osiemdziesiąt milionów złotych. Wrocław kluczowym graczem na mapie europejskich inwestycji. Według najnowszego badania B E A S miasto zajęło drugie miejsce z oceną siedem i dziewięć dziesiątych na dziesięć punktów w rankingu potencjału inwestycyjnego polskich miast. W ogólnym wyniku przed Wrocławiem znalazło się tylko Trójmiasto. Przez lata w mieście powstawało wiele renomowanych polskich firm, a zagraniczni inwestorzy uznali Wrocław za jedną z najlepszych lokalizacji w Europie. W badaniu przeprowadzonym przez firmy Antal oraz Cushman i Wakefield Wrocław został wyróżniony jako najsilniejszy ośrodek akademicki w Polsce. W ogrodzie japońskim we Wrocławiu otwarto po remoncie drewniany most z wiatą, czyli Yumedono Bashi. Przeprawa od kilku miesięcy była zamknięta, bo wymagała naprawy po pęknięciu jednej z podpór. Most został odświeżony w całości. Remontem zajęła się firma Tribut. Prace miały trwać do maja, ale wykonawcy udało się zakończyć roboty już teraz. Koszt inwestycji to ponad milion złotych. Mieszkańcy i turyści znowu będą mogli podziwiać ogród japoński w pełnej okazałości.
A upały sprawiły, że we Wrocławiu na dobre ruszył sezon żeglugowy na Odrze. Wrocławska flota rzeczna liczy kilkadziesiąt statków, galarów, łodzi motorowych i katamaranów. Obok przystani działają też wypożyczalnie sprzętu pływającego, łodzi motorowych, kajaków czy rowerów wodnych. Ceny za rejs czy wypożyczenie startują od kilkudziesięciu złotych. Największe przystanie we Wrocławiu działają wzdłuż bulwaru Włostowica i Dunikowskiego. Warto je odwiedzić, bo Wrocław z perspektywy rzeki jest naprawdę wyjątkowy. I to wszystko na dzisiaj. Po kolejną porcję informacji zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.